Siema, witam was w filmie, w którym wraz z Nixem i Paprykarzem zmierzymy się w challenge pod tytułem Debris Race. Cały challenge polega na tym, że ten, kto pierwszy znajdzie rudę netherite'u, wygrywa. A cały film wyszedł naprawdę ciekawy, więc zachęcam do obejrzenia od początku do samego końca. I jeszcze przed rozpoczęciem filmu chciałem cię zachęcić do zasubskrybowania tego kanału, ponieważ siedemdziesiąt jeden procent osób, które obejrzały moje poprzednie filmy, nie subskrybują tego kanału. Bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania. Dobra, serwer jest ogólnie.
No bo powiem, że nagrywałem odcinki na YouTube z kolegą.
No dobra, dołączyłem.
<laughs> Kurde. To nie jest głupie.
Fajny skin.
Walę paprykarza.
Jej, bo myślałem, że do wody wpadnę.
O kurde, spałem, dobra.
No.
Yy, gramy Debris Race, kto pierwszy zdobędzie Netherite. Yy, w Overworldzie jest dwieście pięćdziesiąt
Czekaj, co to jest? Co to jest?
border. dwieście pięćdziesiąt kratek jest. A w Netherze jest pięćdziesiąt ogólnie.
A co ty już zacząłeś nagrywać?
Tak.
No to powiedz coś.
<laughs> Dobra, yy, jesteście gotowi?
No.
No tak.
Dobra. No to zaczynamy. Jest! X D.
Kurde, prawie do wody. Prawie do wody wpadłem.
Ja sobie zejdę na chillku. <laughs> Ci co dodają już.
Dobra, ja muszę zrobić skok. Aleluja.
Nie da się, nie da się doskoczyć.
Ciu, w wodzie jestem.
Dobra, ciul.
Dobra. Ja już mam, ja już walę golema. To koniec.
Jesteśmy zgubieni.
Niestety tak wyszło. BUXTER jest solowy. Tyle.
Ja w ogóle zleciałem.
Praktycznie moglibyście się na mnie sfokusować we dwójkę, ale nie wiem.
Paprykarz?
Nie wiem, możemy. Nie wiem. No, ja sobie powiem.
O! No nie!
Ja w ogóle nie?
Masz łatwego golema, mógłbyś go walić już.
Paprykarz?
No.
Ja się rozwalę. No, nie. Ale
<laughs> Dzięki.
Tryb, tryb mi się nie włączył.
to bym hitował, no na... Gnoju. Musiałeś mnie zabić.
<laughs>
Ja lecę za
To
Niczego nie potrzebujesz do
wodę.
ogólnie od...
czego?
Bo ja ogólnie mam jedną rzecz.
No, jedynie crafting mi zostawiliście, jedynie plus.
Tysiąc słodyczy moja mama kupiła, słyszę.
Siema.
Już, no nie.
Baxterek, Baxterek, Baxterek. Też to będę miał zaraz. Co ty robisz? No, chłop spami! Nie da się grać!
Nie no, akurat teraz nie wspominam.
No spamisz, typie!
Co wy robicie?
Z dachu spadłem!
Czyli z żelazo z golema darmowe pędzę. Gdzie ty go waliłeś? Gdzie ty go waliłeś?
Nie wiem, ja, ja, jak ja mogłem, jak ja mogłem z domku spaść, no.
No zostaw, zostaw go! Zostaw!
O kurde.
Zostaw go, proszę.
Idzie nikt.
Zostaw tam go, proszę. Zostaw tam go. Nie, ja nie, ja nie mam nic, więc no.
A, dobra. Ja nie wiem, czy są jego itemy.
Nie mam.
Masz je?
Mam. O, nie, nie, zostaw mnie, zostaw mnie, ja się jakoś płaczę, ale zostaw mnie.
Już nie. Bum!
Zebrałem itemy?
To jest żelazo zdobywam na normalnu. Pierwsze. Ło, Jezu, i mnie teraz zabije, bo...
O!
Sojusz!
Co?
Sojusz! Patryk, sojusz. Nie, to nie.
A powiedział to typ, który mi cztery z siekierki zadał, no i dziękuję.
A jak?
Dał. No i lipa.
Nie ma tak łatwo. Zabiłeś mnie tyle razy, to ja cię teraz zabiłem.
Ty mnie teraz zabijesz też z dwa razy, no ty jesteśmy kwita.
Nie, ja cię zaraz zabiłem. Co?
No dobra, to teraz jesteśmy kwita, bo cię dwa razy zabiłem. Teraz jest...
Czekaj, skąd on to wziął?
Ale...
<laughs> Co wy robicie? Nie wierzę w was.
Nie wiem, co on robi.
Nie wiem, on się na mnie uwziął i teraz pcha tam na dole.
I teraz czeka na ciebie. Będzie czekał. Co z tego, że ja wygrywam?
No taki komornik.
On będzie czekał.
Co?
Problemy rodziny.
Nie, ja ciebie nie wlatuję.
Czemu?
My koledzy. My koledzy.
Ja idę szukać, ja idę szukać żelaza.
Czemu nie chcesz we mnie wlecieć?
No bo...
Bo on chce we mnie wlecieć.
<laughs>
Nie, bo on mnie zabije. Chłop, ja w ciebie nie wlatuję, paprykarz, bo ty kurde walisz. Tysiąc, kurde.
Nie, bo zabił.
Kurde!
Chłopcy sypać diamenty.
No, wy mi nie przeszkadzacie, to ja sobie na czytu sobie kopię.
Nie, a my daleko jesteśmy.
Czekaj, gdzie to było? Zgubiłem się.
Ja się teraz, ja się teraz trzymam dale, z daleka od wioski, bo ja się boję, że on tu będzie.
Czemu ten border jest tak mały? Mówisz, że dwieście pięćdziesiąt kratek.
No bo jest dwieście pięćdziesiąt.
Tak mało?
No. Starczy ci.
A dobra. Myślałem, że tu więcej jest.
Starczy ci ziom.
Dobra, nie wiem, robię to. O Jezu, pająk! Pająku, zostaw mnie. Pająku. Idź stąd, precz, ty mała gruba popiołka.
Dobra, czyli tam nie wchodzimy, okej.
Boże, mam tak zaciemniony ekran, że nic nie widzę, a podświetlić to już nie mogę.
Yo.
On co wchodzi do netheru.
Ty. Skąd wiedziałeś? Ty, bo ja mam dwie kreski internetu, co się dzieje?
Ja boy. Bez kitu. BUXTER, twój nowy komputer cię zawodzi?
Widzę, gdzie się...
Internet to jest, a nie ten.
Widzę, gdzie się BUXTER wkopywałeś. Jestem przy tym tunelu.
Nie! Co ja odwaliłem? Ale dobra, da się to zrobić jeszcze. Da się to naprawić.
Nie!
O,
Się zawsze. Czy ja? Czemu?
Bo idę po ciebie.
nie wiem, muszę, jak zobaczę, jak to się BUXTER bijesz z, z Gredziem, to może będzie lepiej. A kto to znowu?
<laughs>
Szkielet. No co szkielet robi od tego? Pójdę psa se znajdę i będę miał... Oj.
Co?
O Jezu, zrobię.
I tak nie masz, już nie miałeś diaksów, więc chill mam.
I temu nie mam, ale dobra, idź dalej. Jednak ktoś mi z was teraz za co wypadnie.
Nie. Nie.
To jest niemożliwe.
No, ja nie muszę, zrobię tak będzie dobrze. Dobra, Filipa nie będę dobijał.
Dobra, zgadzam myślałem, że ty prawo jakiegoś w netherze walniesz na portalu. Zgadzio.
To.
Mam twoje itemy.
Naprawdę?
Oh my god, Filipek.
Filipek, da się tylko żelazny.
Bo ja ogólnie znalazłem sobie te trzy diaksy tam, gdzie ty byłeś, tam. Bo ja poszedłem po twój portal i tam były diaksy.
Że ja mam ten portal.
Co?
Skąd wiedziałeś, że ja mam ten portal?
Bo ja cały czas się trackowałem i widziałem twój nick. Ty, beka będzie, jak mi się skończy ten, diaksowy kilof. A nie, bo ja mam twój żelazny, okej, dobra. Ej, nie widziałem.
Chyba żelazny. No.
Byłem na chwilę w wiosce, ale już nie.
Ej, nie wiem, tu nie ma tego. Debrisa.
Jo.
A, kurde, wyszedłem.
Wiesz.
G G.
Masz? Tu. O Jezu. To powiedział.
Siema! Ej,
Siema, Eniu.